Więc myślimy, jakie rzeczy, jakie osoby, jakie zwyczaje kojarzą nam się jeszcze ze świętami wielkanocnymi. Ja mam dużo takich skojarzeń, ale mówię, wypiszmy przynajmniej kilka, dobrze? Więc wy, jak wypiszecie swoje skojarzenia w naszej pisance, to zróbcie zdjęcie i wyślecie mi, dobrze? Jakie wy macie skojarzenia. Ojej, wyłączyło nam się znowu. Nic to, nic to, nic to, nic to, nic.
Coming up next, I visit a very
Okej, co tam jeszcze mamy? Może. Dobrze, ja wypisałam już kilka skojarzeń związanych ze świętami wielkanocnymi. Ja Wam przedstawię, co ja wypisałam, jakie skojarzenie i dlaczego te rzeczy, te osoby, te zwyczaje, które tutaj wypisałam, dlaczego mi się kojarzą ze świętami wielkanocnymi. Jezus. Dlaczego Jezus? Dlatego, że jak wszyscy doskonale wiedzą, święta wielkanocne to czas, kiedy Pan Jezus zmartwychwstał, tak? Pan Jezus umarł na krzyżu i po 3 dniach zmartwychwstał, tak? Więc w świętach wielkanocnych pamiętajmy, że najważniejszy powinien być Pan Jezus, tak? Pan Jezus. Co mi się jeszcze kojarzy ze świętami wielkanocnymi? Kojarzą mi się jajka, tak? Ponieważ jajka w czasie Wielkanocy jemy dużo jajek, kolorujemy, malujemy jajka, tak? Robimy z nich piękne, kolorowe pisanki, tak? Więc na pewno jajka. Baranek. Baranka wkładamy do wielkanocnego koszyczka, tak? Baranek jest symbolem Pana Jezusa.
That is a perfect escargot.
A chyba sobie wyłączymy na razie. Chyba sobie to wyłączymy na razie, bo nam będzie przeszkadzało.
Whereas
Więc baranek kojarzy mi się też z świętami wielkanocnymi. Święconka. Co to jest święconka? Czyli jest to koszyczek wielkanocny. Koszyczek wielkanocny, do którego wkładamy pokarmy, wkładamy baranka, wkładamy chleb, wkładamy jajka, wkładamy sól, wkładamy pieprz, wkładamy wędlinę, kiełbaski różne, tak? Wkładamy chrzan, wkładamy króliczki, wkładamy kurczaczki, ozdabiamy pięknie kwiatuszkami. To jest właśnie święconka, czyli pokarmy, które my zanosimy do poświęcenia i później na następny dzień, w niedzielę wielkanocną, jemy je na śniadanie wielkanocne, tak? To jest święconka. Palma. Co to jest palma? Palmę zanosimy do kościoła w niedzielę palmową. No, my niestety w tym roku te święta będą wyglądały zupełnie inaczej, więc w tym roku nie zaniesiemy do kościoła na poświęcenie, ale możemy zrobić taką palmę w domu, tak? Nawet z kwiatków z ogródka, z jakichś gałązek, tak? Żebyśmy mieli taką symboliczną palmę na święta wielkanocne. Śmigus dyngus. To jest taka ciekawa tradycja, taki ciekawy zwyczaj, o którym jeszcze będziemy dokładniej mówić dzisiaj, który to jest taki zwyczaj szczególny dla Polski. W Polsce w poniedziałek wielkanocny jest taki zwyczaj, że ludzie polewają się wodą i mówią śmigus dygus, tak? Czyli jest to tak zwany mokry poniedziałek, lany poniedziałek. Ludzie się polewają wodą, tak? No tutaj już tutaj nie obchodzimy raczej tego zwyczaju, albo tak bardzo symbolicznie, tak? Bardziej wśród narodowości polskiej, tak? Wśród Polaków. My tutaj w poniedziałek już normalnie idziemy do szkoły, ale w Polsce jest to dzień wolny, w którym ludzie w dalszym ciągu świętują. No i właśnie ten poniedziałek jest charakterystyczny z tego, że to jest tak zwany lany poniedziałek, mokry poniedziałek, że ludzie polewają się wodą. To jest takie właśnie w formie takiego żartu, tak? Barszcz biały kojarzy mi się ze świętami wielkanocnymi, żurek. Barszcz biały, czyli barszcz, do którego się dodaje, ja zawsze dodaję jeszcze kiełbaskę swojską, jajka oczywiście, troszkę chrzanu, chleb, tak? I to jest taki właśnie Ten bardziej wielkanocny smakuje tylko tak wspaniale właśnie na to śniadanie wielkanocne. Babka. Babka to jest takie ciasto wielkanocne, bardzo dobre, które też możemy włożyć do koszyczka. Mama może upiecze w tym roku też babkę wielkanocną. To jest właśnie takie charakterystyczne ciasto dla świąt wielkanocnych. Babka, mazurek też. I rodzina. Dlaczego kojarzą mi się z rodziną święta wielkanocne? Święta wielkanocne, jak też każde inne święta, to jest taki czas, który możemy spędzić z najbliższymi. W tym roku będzie troszeczkę nam tak, nie będzie nam pewnie dane spędzić świąt z całą rodziną, tak, z wszystkimi, z babciami, tak, z ciociami, z kuzynkami, no, z powodów oczywiście nam znanych. Pewnie spędzimy te święta w gronie tylko najbliższej rodziny, ale mówię, ten rok jest taki